Szczęść Boże. Witaj ponownie. Witaj ponownie na medytacji słowa. Dzisiaj chciałbym parę słów powiedzieć do Ewangelii Świętego Jana, którą daje nam Kościół. Myślę Ewangelii bardzo ważnej, ale z drugiej strony też trudnej. Jezus powiedział do swoich uczniów: Teraz idę do tego, który mnie posłał, a nikt z was nie pyta mnie, dokąd idziesz. Ale ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełnił wam serce. Jednakże mówię wam prawdę, pożyteczne jest dla was moje odejście. Bo jeżeli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was, a jeżeli odejdę, poślę go do was. On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, bo nie wierzą we mnie, o sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. Wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. W tym słowie dzisiaj chyba najbardziej zatrzymuje mnie to zdanie Jezusa, który mówi: pożyteczne jest dla was moje odejście. Jeżeli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was. Pożyteczne jest dla was moje odejście. Tak tylko dla przypomnienia, te słowa Jezus wypowiada w czasie ostatniej wieczerzy, chwilę przed męką. Ale jest świadomy tego, że życie jego uczniów za chwilę ulegnie diametralnej zmianie, jego relacja, czy ich relacja do niego też się zmieni. No i mówi o tym, że odejdzie, mówi o tym, że coś się zmieni. I tak sobie pomyślałem, czytając to zdanie, że te wszystkie momenty, kiedy wydaje się, że Bóg odchodzi, kiedy w pewnym tylko sensie odchodzi, bo to nie jest tak, że Bóg przestaje się interesować nami, ale te momenty, kiedy jakby jest dalej, momenty, kiedy jest jakoś tak ciemno, jakoś tak pusto, kiedy przeżywamy różnego rodzaju rozterki z tego czy tamtego powodu, że to są momenty bardzo ważne, ponieważ one przygotowują miejsce w naszych sercach na przyjście Pocieszyciela, na doświadczenie pocieszenia. Jezus oczywiście mógł zostać z tymi uczniami w wieczerniku, mógł sobie dać spokój i nie iść na mękę, mogło to wszystko zostać w takiej miłej atmosferce, ale pewnie gdyby tak się stało, to nie byłoby rozwoju, to pewnie jego uczniowie nie byliby w stanie wejść na jakąś większą głębię. I może po to są te wszystkie trudne doświadczenia, które przychodzą, w których może jesteś właśnie w tej chwili. Te wszystkie momenty, kiedy wydaje ci się, że Bóg odszedł, To są jedynie takie momenty, które w jakimś dziwnym sposobem, w jakimś dziwnym sensie przygotowują twoje serce na coś lepszego. Nie chcę oczywiście powiedzieć, że to jest tak, że Bóg robi z nami jakiś trening, że Bóg się nami bawi. Tylko mam, tak mi się wydaje, takie poczucie, też patrząc na swoje doświadczenie duchowe, że On czasem pozwala na takie momenty odejścia, takiej pozornej nieobecności po to, żebym ja spojrzał we własne serce. Myślę, że to momenty, kiedy się wydaje, że szczęście odeszło, że Bóg odszedł, to są momenty, kiedy, czy chcemy, czy nie, ale musimy sobie zadawać pytania, że to są momenty, kiedy konfrontujemy się z tym, co nosimy w sercu. Jakoś to tak właśnie jest, że dopiero wtedy, kiedy jest trudno, to zadajemy sobie pytanie, co jest naprawdę ważne. Albo jak moje życie wyglądało, zanim przyszło to trudne doświadczenie. <clears throat> Chciałbym zaprosić cię do tego, żebyś zobaczył, zobaczyła, że te trudności, jakiekolwiek by one nie były, one są też pewną okazją. Okazją, która ma twoje serducho przygotować na coś lepszego, na jakieś pocieszenie. Jezus wie, że Jego uczniowie przeżywają teraz smutek, wie, że doświadczają e, jakiejś takiej no deprechy, ale też wie, że to doświadczenie robi miejsce na pocieszyciela. I rzeczywiście widać to potem, rzeczywiście widać to potem po zmartwychwstaniu, kiedy otrzymują tego parakleta, tego pocieszyciela, jak bardzo się ich życie zmienia, jak przechodzą z takiej byle jakości do jakości. Właśnie dopiero wtedy, kiedy przychodzi paraklet po doświadczeniu różnych trudów, zmagań, nie wtedy, kiedy Jezusa mieli na wyciągnięcie ręki, ale wtedy, kiedy On wydawało się, że był jakoś tak dalej, jakoś tak inaczej, a jednak bardzo blisko. Ojciec Józef dzisiaj takie słowa pisze. Jezus jest zainteresowany tym, dlaczego Jego uczniowie nie pytają Go. Pytania, które stawiamy osobie, zbliżają nas do niej wewnętrznie na tyle, na ile ta osoba jest na nas otwarta. Poznajemy Boga, gdy Go pytamy. To sprawia, że pragniemy więcej słuchać, z Nim przebywać, Jego słowo zachowywać. To jest właśnie to. W momencie doświadczenia jakiejś ciemności, odejścia trzeba Boga pytać. Gdzie jesteś? Jak jesteś? Co mi to wszystko chce powiedzieć? Co powinienem zmienić w moim życiu? Może właśnie po to są te momenty. I dalej ojciec Józef. Jezus, mówiąc o swoim odejściu, wpłynął na to, aby ujawniło się to wszystko, co było w sercach uczniów. Ich smutek powiedział o miłości do nauczyciela. Nie smucimy się odejściem tych, których nie kochamy, albo też mamy wielkie pragnienie, żeby wreszcie sobie poszli. Smutek uczniów wskazuje na autentyczną więź z mistrzem.
Potrzebna była Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie, aby poznali, że jest w ich życiu najważniejszy. Jego i ich cierpienie spowodowało zbliżenie wspólnotę myślenia i odczuć, zamiarów i dążeń. Każda ciemność, która przychodzi, każde doświadczenie smutku, które się wydarza, ono może pokazać, jak bardzo jeszcze jesteśmy dalecy od jakiejś doskonałości, jakiejś świętości osobistej, jakiegoś rozwoju. I one, te momenty są okazją do tego, żeby coś zmienić. Jak mawiał mój wykładowca psychologii w seminarium, każdy kryzys jest okazją do rozwoju. Mógłbym powiedzieć w kontekście tej Ewangelii, że każde odejście Boga, pozorne, doświadczenie takie subiektywne odejścia Boga jest okazją do rozwoju mojej wiary, do poszukiwań. <clears throat> Bo niestety chodzenie za Bogiem to nie jest sielanka, to nie jest chodzenie w ciągłym pocieszeniu, w ciągłym haju. Czasem jest tak, że jesteśmy jak Matka Teresa z Kalkuty, którą się świat zachwycał, się okazało, że większość życia tkwiła w wielkiej ciemności, myśląc nawet o sobie jako o ateistce. Ale ta ciemność była spotkaniem z Bogiem. I to Matka Teresa chyba powiedziała właśnie do Jezusa: pójdź, czy przyjdź, bądź moim światłem. Jeśli dzisiaj z jakiegoś powodu doświadczasz ciemności, smutku, porażki, straty, cierpienia, to proszę cię, nie patrz na to jako doświadczenie, w którym Bóg chce ci zrobić krzywdę, ale popatrz na to jako na okazję do tego, żeby zadać sobie pytania, co jest ważne, a co jest nieważne. Jak wygląda moja relacja z Jezusem, tudzież i z innymi ludźmi. W tej ciemności Jezus jest światłem. I takiej wytrwałości, takiej, jak to się mówi, nie męskości, ale takiej mężności, mężnego ducha Tobie życzę. Pamiętaj, że po każdej ciemności przychodzi światło i przyjdzie po tej ciemności też. Niech Cię błogosławi Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.